Hejka, jestem skkf i to jest nowa, niesamowita seria. A czemu jest niesamowita? Otóż to jest gra, która się zwie Warp i prawdopodobnie mieliście ją, przynajmniej niektórzy z was, okazję zobaczyć u Wązia. Gra mnie zaciekawiła, nie powiem, ale jakoś przeszła mi trochę koło nosa. Ale ostatnio była promocja na Steamie minus 50% i chyba wciąż jest, także jak macie chęci, to możecie się w nią zaopatrzyć. Także postanowiłem ją zakupić i pograłem sobie jakieś 10 minut i powiem wam, że ta gra to jest gra stworzona dla mnie. Naprawdę oprawa dźwiękowa, sama grafika, styl gry, praktycznie wszystko sobie spotkamy mi tak cholernie przypadło do gustu, że już na Facebooku pisałem, ale powtórzę jeszcze raz, to prawdopodobnie będzie jedna z moich najulubieńszych serii. I może teraz trochę o grze. Taki minus to, że jest chyba sportowana prosto z konsoli, co na PC-tach wiadomo zawsze trochę komplikuje, ale plus jest taki, że mogę sobie grać na padzie, co jest naprawdę bardzo, bardzo sympatyczne.
Excellent. Another specimen.
I powiem wam, że gra się bardzo miło. Przeszedłem dosłownie kilka pierwszych pokoików, które są, więc nie wiem, co będzie dalej. Jesteśmy takim żółtym ludzikiem. Są napisy, niestety po angielsku. Chyba nie ma polskich, chociaż nawet nie sprawdzałem. Mi to jakiejś dużej różnicy nie robi, czy są po angielsku, czy nie. Okej, także budzimy się tutaj w jakimś laboratorium. Jako właśnie taki ludzik, którego zaraz nam dane będzie zobaczyć.
It's awake.
I na początku jest kilka scenek, ale nie będę ich przewijał, żebyście mogli zapoznać się w miarę jako tako z fabułą.
We're starting basic testing, but the subject doesn't seem to have fully recovered from our earlier experiments.
Jesteśmy takim sympatycznym stworkiem.
Will you stay to observe?
Z tym, że ten stworek, jeżeli gra...
You handle it. Let me know if you learn anything interesting.
Okej, mogę już nim poruszać, mogę się kręcić w kółeczko, w drugie kółeczko. Dobra, wychodzimy. Wydaje się bardzo sympatyczny, ale prawda niestety będzie inna.
Stronger bipedal motion.
I to jest kolejna cecha gry, która mi bardzo przypadła do gustu, więc bardzo, mam na myśli bardzo.
Limited.
Piłka! <laughs> Jak w grze jest piłka, to już wiadomo, że to będzie dobra gra. Dobra, piłeczkę tutaj wpychamy i się otwierają nam drzwi. Póki co chyba mogę tylko chodzić. Jestem taki w ogóle trochę zmarnowany.
Guy seems harmless enough.
O, znalazłem grub. Nie wiem, co to jest grub, nie tłumaczyłem sobie na polski, nie wiem czemu, ale będę musiał to zrobić. W każdym razie sobie to zjem. I to mi daje jakieś punkty czy coś.
That its mouth?
Dobra, idziemy dalej, co?
Begin the memory test.
Okej. Memory test, czyli test na pamięć. To jest taka <laughs> śmieszna zgadywanka, gdzie musimy odtwarzać muzyczkę. Pam, pam, pam. Jak zlamię tutaj na tym etapie, to jestem debilem. <laughs> Mam nadzieję, że nie zlamię. Dobra. Uwaga. O, o, o. Dobra, chyba jeszcze <laughs> pamiętam. Dobra. Świetnie, udało się. Czuję się mądry. Dobrze, świetnie.
See if you were right about these cards.
Znalazłem drugiego gruba. Zrobiły się takie fioletowo-różowe paćki, jakieś ślady zostawiłem. Okej, no i mamy tutaj z tego, co jest jakiś labirynt. Aha.
This one is tricky.
Do zapamiętania ścieżka. I zbliżamy się do miejsca, gdzie jest miejsce, jest power source, czyli źródło naszej mocy.
That is our fastest result yet.
I to, co teraz się wydarzy. Mam jakąś metkę z tyłu na plecach.
Well, well, well.
Nie, on jest taki słodziutki, aż mam ochotę go przytulić. Yes. Rolety się zamykają, jak w banku przy napadzie. No i teraz z milusiego, potulnego stworka zamieniliśmy się w nie do końca <laughs> miłego stworka. I ten materiał nie będzie jakiś długi. Znowu zapomniałem zobaczyć, ile nagrywam. Ale chcę, żeby to była taka zajawka, powiedzmy plus minus 15-minutowa, nie wiem, czy mi się to uda. Teraz, jak widzicie, mogę się teleportować. Co jest tak naprawdę głównym i chyba najciekawszym aspektem tej gry. Tutaj kolejny grub. Będę musiał sprawdzić, co to jest po polsku. Teleportowanie się jest właśnie najfajniejszą rzeczą w tej grze. Prawdopodobnie. Jak widzicie, grafika, mimo że to jest gra, tak naprawdę widok z góry mamy. Równie dobrze teoretycznie mogłaby być 2D. Jest ładna. Jest naprawdę ładna. Dobra, idziemy dalej. Okej, tutaj mamy checkpointa. Wchodzimy do rur. Idziemy dalej. I patrzcie w ogóle to, co tutaj widać. Pod nami biegają ludzie. Przeskakujemy sobie. Tam ktoś chodzi. To jest tak wszystko śliczne. Okej, możemy się ukrywać w tych beczułkach.
No i oczywiście możemy przeskakiwać przez ścianę. Tutaj jest laser, który jak widzicie <laughs> zawiózł szczura plamę, ale zrobimy mu bubę. Uwaga, uwaga, uwaga. Chyba jeszcze nie mogę go wybuchać, ale na chwilę go unieszkodliwiłem. A teraz wykorzystamy beczki, żeby się tutaj przemieszczać. Tylko trzeba to jakoś mądrze zrobić. O! Udało mi się. Dobra, przeskakujemy tu. I w tym momencie jeszcze nie byłem. W tym momencie już stwierdziłem, że gra jest dla mnie genialna i wyłączyłem ją. Także co będzie tutaj jeszcze nie do końca wiem. Są lasery na pewno naprzeciwko. Aha, one we mnie nie strzelają. Strzelają, także zobaczmy, co jest tutaj. No zgaduję, że muszę iść dalej tymi beczułkami, a teraz wejść w tą. No, zobaczmy, gdzie się dotoczę. O! O! No niedobrze, tam jest laser. Mam <laughs> nadzieję, że nie idziemy dziś na zniszczenie. Okej, lepiej przeskoczę. Dobra, ten etap gry jeszcze widzę, że nie jest jakoś bardzo wymagający, ale powiem wam, że tak miło mi się w to gra. Naprawdę, siedzę sobie z padem, gadam do was i to jest super. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Dobra, idziemy dalej. No i zobaczmy, czy tutaj w końcu jakaś interakcja z ludźmi będzie. Tutaj coś dziwnego. O! Coś odnalazłem. Nie wiem, co to. This strange coś tam conduits allow you to practice. Dobra, może was nie będę ręczył moim angielskim. <laughs> Okej, czyli wychodzi na to, że tutaj mam jakiś challenge, gdzie będę mógł trenować swoje zdolności, nie mając wpływu na rzeczywistość, czyli zostałem przeniesiony do jakiegoś wirtualnego świata, gdzie będę mógł testować swoje zdolności. I w tym etapie, z tego co udało mi się przeczytać, musimy dotrzeć jak najszybciej do końca. Oj! Niedobrze. I jak dojdziemy w miarę szybkim tempie do końca, to prawdopodobnie coś będziemy w stanie odblokować.
Dobra. To jeszcze chyba w miarę wiem, gdzie iść. Nie wiem, czy to najszybsza trasa, ale mam nadzieję, że najgorsza ona nie jest. O! Już myślałem, że spadnę. Dobra, chyba doszedłem do końca. Brąz. Brązowy medal i coś zdobyłem. Dobra, 23 sekundy, żeby zdobyć złoty, potrzeba 14. Czyli prawdopodobnie ani nie poszedłem trasą, która jest najszybsza, ani też najsprawniej mi to nie poszło. Ty prawdopodobnie jakieś moce mogę zdobyć. Kurczę. Chyba muszę się tutaj dużo teleportować, bo teleportowanie jest dość szybkie. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że tutaj jakby coś mogę się wrócić. Kurczę. Dobra, jeszcze raz, bo spadłem. A nie będę was tutaj zanudzał, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najwyżej sobie to przejdę jakoś w wolnym czasie. Jeszcze nie jestem w tą grę na tyle dobry, żeby tutaj w pełni zrozumieć. Dobra. Darujemy sobie póki co to. Najwyżej tutaj jeszcze wrócę. I zobaczmy, co się stanie. Okej, czyli tutaj coś mogę sobie zdobywać. Nie wiem, czy w ogóle jakąś dodatkową moc zdobyłem. Wow! I to jest jedna z rzeczy, która sprawia, że gra jest fajna. A każdy kocha zjeżdżalnię. O, ale bym się przejechał tamtędy.
Red. All others code yellow.
Okej. Okej, nie wiedzą, gdzie jestem. Widzę, że tutaj jest ten jakiś grób. Czy ja go mogę jakoś zdobyć? Widzę, że jest na ścianie, ale nie bardzo wiem, jak go podnieść. Czy mogę przestawiać beczki, czy coś? Chyba jeszcze nie. Albo coś robię źle. No dobra. Tutaj nie mogę się przeteleportować. Okej, widzę, że zaczynają się kłopoty. Okej, pewnie tu mogę wejść, świetnie. Tutaj niezbyt. Gra jak to logiczna ma dla nas jakieś łamigłówki, więc czasami może być trudno. O, mogę kręcić tej padem, żeby wybuchło. Fajowo!
Lock failure.
Nice.
4.
Myślałem, że jakiś guzik jest atakiem czy coś. Ale tutaj po prostu musimy zacząć kręcić gałką. Kamera się zmieniła w jakiś dziwny sposób. No spróbujmy jeszcze to rozwalić. O, tak. <laughs> Nawet to kręcenie gałką jest tak głupio przyjemne. Dobra, to może... Aha, widzę, że drzwi się otworzyły. Może wróćmy tam. Zobaczmy, czy mogę... Oj, nie mogę się cofnąć.
A tutaj też nie bardzo. No dobra, trudno. Checkpoint. Dobra, wiecie co? To ma być jaka zajawka. Więc tak jak mówiłem na wstępie, to nie ma być długie. Szczerze mówiąc, nie wiem, ile minut się nagrywa. Mam nadzieję, że w miarę przyzwoicie. Także szczerze, szczerze ta gra mi się bardzo, bardzo podoba. I mam nadzieję, że razem ze mną będziecie chcieli przejść tą grę i oglądać moje poczynania. Także szczerze was zachęcam do oglądania kolejnego odcinka. No i co mogę więcej powiedzieć? Gra dla mnie jest bomba. Świetna, naprawdę. Bardzo mi się podoba. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do usłyszenia. Cześć!